O procentowy,
No.
Czego dopiero chcieli, żeby nie zatrudnić?
o procentowej podwyżce yy, dodatku za wychowawstwo.
Cóż ci nie zatrudniłem?
Głosuje Komisja Spraw Społecznych. Kto z Państwa radnych jest za wnioskiem pana przewodniczącego Terebeckiego?
Tak jest, oczywiście.
Proszę o podniesienie ręki w górę. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Jedna osoba, dwie są przeciw. Na podstawie głosowania stwierdzam, że Komisja Spraw Społecznych odrzuciła wniosek pana przewodniczącego Terebeckiego.
Co tutaj jest w tej komisji? Tylko?
Yy, chwileczkę.
Tylko?
Chciałbym przegłosować także wniosek pana radnego Szafrana o zaproszenie pani przewodniczącej Świerkockiej na y, posiedzenie sesji naszej w dniu y, w środę w tym tygodniu.
Co? A to był wniosek?
Kto z Państwa radnych, także Komisja Spraw Społecznych, jest za wnioskiem pana radnego Szafrana? Nie widzę. Jeszcze raz, panie Kościelny, bo pan nie uważał.
A to my musimy głosować, czy trzeba zaprosić?
Ale, ale, ale panie przewodniczący,
Złoży, złoży, złoży.
Mają głos w takiej sytuacji, że no nie ma innego wyjścia, tylko musi powiedzieć, że chce więcej.
takie... Cicho, Włodek.
No jak może Związek Zawodowy powiedzieć, że nie, jak Rada chce dać, a ja nie?
No, teraz
Ale panie przewodniczący, po co głosować taki wniosek? No jeżeli radny sobie życzy, żeby kogoś zaprosić, to to się już normalnie przyjmuje się, no.
Ja głosuję ten wniosek, żeby pan, żeby pan nie powiedział, że, że się pana dyskryminuje, proszę pana.
Ale złożyłeś. Ale po co?
Jeszcze raz.
Tylko musisz mi skargi znowu.
Może pan, może pan jako radny zaprosić panią Świerkocką na posiedzenie Rady.
Prywatnie.
Pani Świerkocka.
I, i, i jak odrzucicie ten wniosek, ja ją osobiście zaproszę. Osobiście ją zaproszę.
Skargi nie będzie.
No to po co głosować? No.
W zasadzie, w zasadzie tak, to nie ma sensu, bo...
No tego się nie głosuje, po prostu trzeba ją zaprosić, panie przewodniczący, i tyle. No.
Hmm.
Ale złożyłeś wniosek.
A skargi nie będzie.
Ale złożyłem wniosek.
Najpierw składasz wniosek, a później wykręcasz.
Dobrze, dobrze.
Ale przepraszam bardzo, ja...
Rzeczy, rzeczywiście.
Panie przewodniczący, ja złożyłem wniosek do pana przewodniczącego.
Yy,
No dajcie spokój, o czym, o czym wy mówicie, no.
dobrze. W takim, w takim układzie, w takim układzie, w takim układzie nie będziemy głosować tego wniosku, bo każdy z nas, z mieszkańców, z nauczycieli może przyjść albo być zaproszony przez każdego z nas.
No. Żeby poinformował i zaprosił. No nie no.
Przechodzimy teraz do głosowania nad propozycją, która jest zawarta w protokole.
Gdzie to jesteśmy? Już nie wiem, gdzie jesteśmy.
Drób numer sześć.
Jakich sześć tam? Ja tam w piątce nie jestem.
Tak, tak, teraz, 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 teraz.
Gruby. Znowu.
Ja chyba zacznę tę gazetkę przynosić sobie. Takie fajne jest.
Poddaję, poddaję pod głosowanie projekt uchwały wraz z autopoprawką, która dzisiaj została uwzględniona.
Ja bym był za sto. Jakby...
Właśnie o to chodzi cały.
dotyczącej przyjęcia zmian w uchwale numer dwadzieścia cztery z dwa tysiące dziewiątego roku z dnia dwudziestego piątego marca w sprawie regulaminu ustalania wysokości stawek dodatku za wysługę lat, dodatku motywacyjnego, dodatku funkcyjnego i za warunki pracy oraz szczegółowe warunki przyznawania tych dodatków, szczegółowe warunki obliczania i wypłacania wynagrodzenia za godziny ponadwymiarowe i godziny doraźnych zastępstw oraz wysokości i warunków wypłacanych nagród i innych świadczeń wynikających z pracy z włączeniem świadczeń z Zakładowego Funduszu Świadczeń Socjalnych i dodatków socjalnych określonych w artykule pięćdziesiąt cztery Karty Nauczyciela dla nauczycieli zatrudnionych w szkołach i placówkach oświatowych na terenie gminy Ińsko.
Sapałeś jakiś Sapałeś jakieś kiedyś? Dużo? Dużo.
Głosuje Komisja Spraw Społecznych.
Proszę?
Kto z Państwa radnych jest za przedstawionym projektem uchwały?
I sobie teraz jedziesz? Nie jadę.
Proszę o podniesienie ręki w górę. Dziękuję. Kto jest przeciw? Nie widzę. Kto się wstrzymał?
No co?
Nie widzę. Na podstawie głosowania stwierdzam, że Komisja Spraw Społecznych pozytywnie zaopiniowała projekt przedłożonej uchwały. Przechodzimy do punktu
B.
podpunktu B. Zaopiniowanie projektu uchwały Rady Miejskiej w Ińsku w sprawie przyjęcia oceny zasobów pomocy społecznych, społecznej na rok dwa tysiące trzynasty dla gminy Ińsko. Proszę bardzo.
Proszę pani kierownik Ośrodka Pomocy Społecznej.
Zawalię tu biło czasami, nie?
Sprawozdania przedstawię.
Podkute ma chyba, nie?
Nieładnie mówi, ale to co tak tłuc? Sportowe buty niech kupią.
Trampki. Będzie tutaj.
A ty?
Proszę bardzo.
Wodę. A jesteś, jesteś. Ja mam mięciutkie.
Ja też.
Ja też. To
Już mam, tak?
Tak, czekamy.
<laughs> Już, już zapowiedziane. Aha.
Zapowiedziane.
Ale jak miałem kauczukowe, to by nie tukły.
A więc tak, z, zgodnie z nowelizacją ustawy o pomocy społecznej, zasoby pomocy społecznej powinny być przyjmowane uchwałą Rady.
Gumowe. Na metalu.
I zasoby jest to nic innego jak sprawozdanie, które zdawałam Państwu na ostatniej sesji. I to jest to wszystko ujęte w tabelkach i przekazywane najpierw do Urzędu Marszałkowskiego, później do ministerstwa. Także jeżeli Państwo macie pytania jakieś dotyczące tego punktu, to proszę bardzo, bo wszystko to samo.
Cała działalność Ośrodka Pomocy
Tak.
Nie ma.
Wszystko to samo, co omawialiśmy w marcu.
Tak.
Bez, bez zmian.
Dziękujemy. Tak.
Tylko że w tej chwili musi być przyjemny.
Dziękujemy.
A jest to dlatego dopiero teraz, ponieważ w ostatnim tygodniu kwietnia dopiero jest, dostajemy to na program, którym przekazujemy do ministerstwa.
To jest.
Dostajemy tabelę do wypełnienia i dlatego dopiero to możemy teraz
To rozumiem.
Ministerstwo uwzględniło teraz te, te, te wyrównania i w ogóle te ponownie dla tych opiekunów osób dorosłych?
przedkładać. Tak.
Dostałem gmina coś takiego, tak? Jakieś...
Znaczy, no my to ściągamy wszystkie
Kazik, chcesz?
A,
informacje.
co to jest herbata?
Tak.
Także ustawy nowe są, dopiero po dwudziestym będą prawomocne.
Chcesz herbatkę? Cukier musisz załatwić. Spać ci się nie będzie dzisiaj.
Mleko też chcesz.
Tak? No.
Dziękuję.
Nie mamy tutaj.
Jak Państwo macie pytanie, bo
To
Proszę bardzo, pro,
ja bym musiała wszystko.
Nie mamy.
proszę bardzo, czy ktoś z Państwa radnych chciałby zabrać głos w sprawie projektu uchwały dotyczącej
Nie ma pytania.
ja jeszcze.
przyjęcia oceny zasobów pomocy
Ja.
Nie, głosujmy.
społecznej?
No nie.
O tak, o tak.
Było, było, było
Głosujmy.
Jeszcze.
omawiane w marcu dosyć dosyć.
Ja bym chciał, ja bym chciał jeszcze zabrać głos.
Zbyszek.
Proszę bardzo.
Zbyszek.
Chciałem jeszcze właśnie do starszych tych osób. Czy to będzie na zasadzie do tej pory jak starsi i opiekunowie, a po decyzji, czy, czy to będzie nowe przepisy wejdą, a dotyczące tamtej grupy?
Kryterium.
Znaczy tak, na pewno dostaną wyrównanie osoby, które, którym zabrano w zeszłym roku,
No jeszcze co to zostaniemy. Z... No.
Tak.
dostaną wyrównanie. Tak, jeżeli nie podjęły zatrudnienia, jeżeli zostały bez, bez, bez środków, to dostaną wyrównanie.
Środków.
A tak dokładnie to zapraszam do nas, ponieważ my też jesteśmy na etapie studiowania tych wszystkich nowych ustaw, także żeby nie wprowadzić w błąd,
Rozumiem. Bo tak wysłuchałem tam troszkę.
wysłałam koleżankę na szkolenie,
Nie studiowanie, tylko
Aha.
także ona ma najnowsze wszystkie
zapoznawanie się. Studiowanie.
To studiowanie.
informacje dotyczące, ta pani, która będzie się tym zajmowała, która się zajmowała,
Bo to zapoznawcze. Co?
Tylko tylko w kombinacji przybyło, a osób się umniejszyło.
wróciła świeżo ze szkolenia, także na wszystkie informacje.
Bo się rozwija.
Bo tam coś było w radiu, że, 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 że stare, a nowe coś tam, właśnie
O, to jednak zmniejszyło. Najpierw było, a potem przybyło.
Tak, tak,
tam
A tu było i
no ty, tyle,
niejasności takie tam.
tu było.
tyle informacji poszło, że już takie pytania do nas
To już tam, da,
Ale z tyłu było.
padały,
dobrze, dobrze, dobrze.
Bo
że ludzie
Dziękuję.
na dole było tyle, a tyle przybyło, to sobie i tak w zeszłym roku było czterysta
dostaną po pięćdziesiąt tysięcy, to na pewno nie.
<laughs>
osób.
Pomiar.
To na pewno.
W powiecie. Proszę bardzo, czy ktoś z Państwa radnych chciałby jeszcze zabrać głos?
Nie, dziękuję.
To znaczy, jak będą wypłacane te dodatki jak osób niepełnosprawnych wszystkich, a, a rodzina, która nimi się opiekuje, to ona musi po, mieszkać w tym samym miejscowości i podjąć pracę, czy zwolnić się z pracy?
Jego w kostkę. Zawsze znajdujemy. Ja już się wstrzymuję od głosu, nie?
A potrafiłem się tego zdania wcinać.
Znaczy, mówię, mamy teraz nowe wytyczne, według których od przyszłego miesiąca dopiero to będzie wszystko wprowadzane, także zapraszam,
Bo tylko nie chodzi. Fajny klimat robi, żeby już nic nie wiadomo.
I czy będą, ale też, czy będą kontrolowane te osoby, czy są, podzielają pomoc?
bo nie mamy obowiązku kontrolowania, nie.
Nie mamy. No to o to chodzi, o to chodzi.
Ale donoszą.
Ale uprzejmie, ale uprzejmie donoszę zawsze.
Ale, ale uprzejmie donoszę.
No nie tak, bo osoba, osoba, która pobiera dodatek jakiś, to powinna się opiekować daną osobą
Ale
Jeżeli
tym.
uprzejmie donoszę.
ta osoba, którą ktoś się opiekuje, nie wnosi żadnych skarg, że
Komu nie donoszą?
No to ta osoba nigdy nie mieszka.
córka źle się nią opiekuje, że jeżeli my otrzymamy informację, że ktoś jest zaniedbany, to wtedy oczywiście, że pracownicy socjalni pójdą sprawdzić, ale jeżeli ta osoba nie potwierdzi tego, że będzie zadowolona, to my tym bardziej jesteśmy zadowoleni, jeżeli ktoś jest
No to ta osoba nigdy nie mieszka, nie?
Robić Włodek, ile punktów jeszcze tam przerobiłem.
zadowolony i my nie musimy umieszczać takiej osoby w domu pomocy społecznej, bo koszt jest ogromny.
Raz, dwa, trzy i cztery.
O tej twojej skardze też.
Co?
Proszę bardzo, słucham.
O tej skardze co będzie?
Czy jeszcze ktoś chciałby zabrać głos?
O mojej skardze nic chyba.
Nie widzę.
Nie, nie ma.
Poproszę Komisję Spraw Społecznych o zaopiniowanie przedłożonego projektu uchwały Rady Miejskiej w Ińsku w sprawie <clears throat> przyjęcia
Może miałeś rację i tyle.
oceny zasobów pomocy społecznej na dwa tysiące trzynasty rok.
To jeszcze informacja przewodniczącego.
Czternasty.
Cztery.
Na trz- za trzynastą.
Zaczyna.
A za, ale nie ma.
Czego nie ma?
To nie ma. Jest, tak.
Jest, jest.
Za trzynasty, na trzynasty to
Na trzynastą, no tak, tak.
Proszę, proszę o przegłosowanie przez Komisję Spraw Społecznych. Kto z Państwa radnych jest za pozytywną opinią w sprawie przedłożonego projektu uchwały? Proszę o podniesienie ręki w górę. Dziękuję. Kto jest przeciw? Nie widzę. Kto się wstrzymał? Nie widzę. Na podstawie głosowania stwierdzam, że Komisja Spraw Społecznych pozytywnie zaopiniowała projekt przedłożonej uchwały.
Nie nagadało się pan kierownik.
Nie chcieliście mnie.
Dziękuję.
Dziękuję.
Przechodzimy do podpunktu C. Zaopiniowanie projektu uchwały Rady Miejskiej w Ińsku w sprawie Opinii utworzenia okręgu wyborczego obejmującego gminy Chociwel, Dobrzany i Ińsko.
Opinii, bo oczywiście my tylko jako Rada Miejska opiniujemy, natomiast y, są to wybory do Rady Powiatowej, w związku z tym dotyczne wyborów do Rady Powiatowej te okręgi wyborcze, w związku z tym oczywiście podział, y, o podziale decyduje Rada, Rada Powiatu na wniosek starosty.
Opiniujemy.
A wcześniej oni powinni uzyskać taką, y, taką opinię.
No.
W wyborach do, do, do Rady Powiatu okręgi nie są jednomandatowe, tak jak w wyborach do, do gmin, tylko od trzech do dziesięciu mandatów w jednym okręgu powinno być.
Są nie, nie, nie chcą pracować ci. Czy nie chcą pracować formalnie na W wieku dwudziestu pięć trzydzieści cztery lata.
Więc te trzy mandaty jest to minimalna ilość i tak do tej pory też to było, że z podziału ilości mieszkańców powiatu te trzy gminy, Chociwel, Dobrzany, Ińsko, które są spójnie terytorialnie, jednocześnie mają tylu mieszkańców, że, że można stąd wybrać trzech,
Najwięcej ich jest, nie?
Rada.
trzech radnych. I, I wydaje mi się, że to jest w miarę dobrze, bo mimo że są różnice w gminach w ilości mieszkańców, ale o ile mieszkańcy nawet, my jesteśmy najmniejszą gminą, co prawda, jeżeli chodzi o Chociwel, Dobrzany mają o, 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 o tysiąc czy półtora więcej, czy nawet dwa, ale przy takiej średniej mobilizacji mieszkańców zawsze udaje się tego jednego przedstawiciela z naszej gminy wybrać i myślę, że tak będzie też do tej pory, jak było do tej pory, że przedstawiciela jednego w Radzie Powiatu mieć będziemy.
Ale miesiąc. Myślałem, że w latach dwadzieścia cztery lata bez pracy. Też dopinę. Szybki. Wilk.
I proponuję, żeby po prostu zaopiniować to pozytywnie.
Mhm.
Dziękuję. Kto z Państwa radnych chciałby zabrać głos w sprawie projektu
Ewidentne jest, wiadomo o co chodzi.
o opinii dotyczącej utworzenia okręgu wyborczego? Proszę bardzo.
Dobrze, przepraszam, że to są te trzy mandatowe, nie większe, bo byśmy wtedy przy większych okręgach, to był na przykład pięciu czy sześciu mandatowych, mielibyśmy problem, nie?
Mhm.
A, a to jest taki minimalna ilość tych trzech kandydatów i do tej pory z doświadczenia, nie wiem, czy Państwo, dla nas jest to najlepszy układ, bo zawsze do tej pory udawało nam się radnego mieć.
Najlepszy. Tak, tak.
I myślę, że przy, przy no, takiej normalnej, średniej mobilizacji przy tych wyborach samorządowych tego, tego przedstawiciela z y, gminy Ińsko będziemy mieli.
Tak jest.
Dziękuję. Proszę bardzo, czy ktoś, ktoś by chciał zabrać jeszcze głos?
To jest najlepsza opcja dla nas.
Nie widzę.
Nie.
Poproszę wszystkie komisje o... Za, o, przepraszam, dwie komisje.
No to bez, proszę zdecydować.
Dwie.
Dwie, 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 przepraszam. Bez komisji budżetowej. O, yy, przepraszam.
Ha, spokojnie.
No to?
Coś cię zakręcił dzisiaj.
Pan Radny zakręcił.
Zestresował chłopakiem.
Ciśnienie.
Spadek ciśnienia.
Spadek? Czy może
No.
Poproszę Komisję Rozwoju Gospodarczego i Komisję Spraw Społecznych o zaopiniowanie przedłożonego projektu uchwały.
wzrost?
Kto z Państwa radnych jest za pozytywną opinią, proszę o podniesienie ręki w górę.
No razem.
Dziękuję. Kto jest przeciw?
Razem, ale oddzielnie.
Nie widzę. Kto się wstrzymał?
Włodek podniósł rękę.
A co?
Nie widzę. Na podstawie głosowania stwierdzam, że połączone komisje pozytywnie zaopiniowały projekt przedłożonej uchwały.
Najlepsze Najlepsze. Najlepsze komisji.
Przechodzimy do podpunktu D. Zaopiniowanie projektu uchwały Rady Miejskiej w Ińsku w sprawie zmian budżetu i zmian w budżecie na dwa tysiące czternasty rok. Proszę bardzo, panią skarbnik.
Eee, nie mam Gdzie już jesteśmy?
Proponujemy zmiany w budżecie związane ze zwiększeniem dochodów w zakresie zadań własnych na kwotę dwieście osiem tysięcy siedemset czterdzieści złotych dziewięćdziesiąt osiem groszy w związku z otrzymaniem podatku dochodowego od osób prawnych oraz y, kwoty o, z Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa na świetlicę w Ciemniku w kwocie sto dziewięćdziesiąt pięć tysięcy osiemset czterdzieści dwa złote i osiemdziesiąt osiem groszy i jednocześnie tą pożyczkę musimy z powrotem spłacić i zwiększamy rozchody na dwieście osiem tysięcy siedemset czterdzieści złotych dziewięćdziesiąt osiem groszy.
Ósmy? Szósty punkt. Ósmy, ósmy jesteśmy już.
I jest to właśnie spłata pożyczki na świetlicę w Ciemniku oraz od listopada zaczniemy spłacać pierwszą ratę za samochód strażacki, także kwota za świetlicę w Ciemniku wynosi dwieście sześć tysięcy trzysta pięćdziesiąt dziewięć złotych, a za samochód strażacki rata dwa tysiące trzysta osiemdziesiąt
No właśnie. A gasili chociaż już? No.
Co, co?
jeden i łącznie rozchody y, y, kształtują się w kwocie dwieście
Gasili już?
Drabiny.
osiem siedemset czterdzieści dziewięćdziesiąt osiem groszy.
Drabiny nie mają.
A drabiny nie mają.
Zwiększamy wydatki na kwotę dwieście tysięcy złotych związane z, y,
Kół w zestawie nie było, nie ma gdzie jeździć.
U mnie stoi tam pod ścianą taka, pożyczę wam.
z tym projektem promenady nad jeziorem Ińsko oraz przychody dwieście tysięcy planujemy bowiem zaciągnięcie pożyczki z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska. Paragraf trzeci. Przesunięcie planu wydatków w zakresie zadań własnych na kwotę czterdzieści tysięcy. Zmniejszamy wydatki, jeżeli chodzi o modernizację szkoły, ponieważ na dzień dzisiejszy yy, wymieniliśmy palniki i na razie na tym etapie ta modernizacja się zatrzymuje, a zwiększamy wydatki związane z zakupem nowego serwera oraz z wydatki na promenadę. Paragraf czwarty dotyczy zwiększenia dochodów i wydatków w zakresie zadań własnych na kwotę trzysta osiemnaście tysięcy czterysta dwadzieścia siedem złotych dziewięćdziesiąt groszy w związku z otrzymaniem, z planowanym otrzymaniem środków na y, ten projekt Świętego Floriana, tych zawodów strażackich, które się odbyły. Y, związane również dochody ze zwiększeniem podatku od nieruchomości. Chodzi tu o nieruchomości te, które posiada gmina. Otrzymaliśmy większą kwotę podatku dochodowego w kwocie czterdziestu siedmiu tysięcy sto jeden złotych dziewięćdziesiąt groszy. Ponadto y, realizujemy projekt oznakowania pomników przyrody i kwotę osiem tysięcy trzysta złotych otrzymaliśmy już jako środki unijne, sześć tysięcy dwieście dwadzieścia pięć złotych i dwa tysiące sto siedemdziesiąt pięć jako wkład Budżetu, a ponadto otrzymaliśmy zwrot za place zabaw w, w Miałce, w Studnicy i,
czterdzieści sześć tysięcy dostali na Floriana. Oni tam takie mogli dać. Na Krupówce Napisałem.
I, i ścięty.
i Ściennym. I na kwotę trzysta osiemnaście tysięcy czterysta dwadzieścia siedem złotych zwiększamy wydatki związane z drogami publicznymi, zakupem materiałów wyposażenia, z działalnością mieszkaniową, na wywóz nieczystości płynnych, zakup materiałów wyposażenia tutaj w urzędzie, a także wymianę instalacji elektrycznej, usługi pozostałe, podróże służbowe, na szkolenia pracownicze i wydatki inwestycyjne związane z wymianą y, niesprawnych komputerów. Kwotę cztery tysiące przeznaczamy na tutaj fundusz reprezentacyjny związany również z nagrodami na zakończenie roku szkolnego, z promocją gminy tysiąc złotych.
Patrz.
I tutaj kwota jest też podatku od nieruchomości gminnych, który musimy zwiększyć.
Straży, straży pożarnej to daliśmy na Floriana, wydali z budżetu. Nie tutaj podchodzą.
Cały dział siedemset pięćdziesiąt cztery związany jest z wydatkami
A jeszcze i tu dwa tysiące.
No wiesz, strażacy, strażacy potrafią wypić.
na zawody strażackie Świętego Floriana.
Nie czytaj się straży.
Strażacy potrafią wypić.
Tutaj również musimy zwiększyć swój udział własny, jeżeli chodzi o stypendia, ponieważ kwotę trzydziestu ponad dwóch tysięcy otrzymamy
Trochę ich jest.
trzynaście tysięcy ze swoich.
z ministerstwa, a nasz wkład powinien wynieść dwadzieścia procent i kwota osiem tysięcy trzysta jest naszym wkładem do stypendium. Zwiększamy również kwotę na odpisy z Zakładowego Funduszu Świad-, Zakładowego Funduszu Świadczeń Socjalnych związanymi z robotami publicznymi na kwotę trzy tysiące siedemset trzydzieści siedem złotych sześćdziesiąt trzy grosze, a także na instalację elektryczną w świetlicy, która została wykonana w świetlicy w Ciemniku, w, w, Stork-, w Ściennym oraz w Linówku, a także wydatki związane z oznakowaniem pomników przyrody sześć tysięcy dwieście dwadzieścia pięć jako udział unijny i udział budżetu państwa i budżetu gminy trzy tysiące siedemset pięćdziesiąt złotych i kwotę tysiąca złotych na zadania w zakresie kultury fizycznej.
Hmm. sześć tysięcy.
To były wszystkie zmiany, które proponowane są na tą uchwałą zmian budżetu gminy w budżecie na rok dwa tysiące czternasty.
Dziękuję. Czy ktoś z Państwa radnych chciałby zabrać głos w sprawie przedstawionych zmian w budżecie i zmian budżetu?
Ja mam dwa pytania.
Proszę bardzo.
Panie skarbnik, chodzi mi o paragraf drugi, zwiększyć zwiększenie wydatków o dwieście tysięcy. To rozumiem, że te...
W planie...
Może źle, źle rozumiem, że, że tak, jeśli zwiększymy przychody o dwieście tysięcy z kredytu, to dopiero zwiększymy wydatki o te dwieście tysięcy. Dobrze rozumiem, czy źle?
Tak, tak.
Najpierw weźmiemy kredyt, dopiero zwiększymy wydatki.
To znaczy się, musi się bilansować budżet.
Tak, tak.
Tak.
Jeżeli zwiększamy przychody...
Tylko że to zwiększenie wydatków będzie jakby na, z, z kredytu.
Tak, tak. Bo na promenadę mamy zaplanowane dziewięćset tysięcy.
No dobra, to już wszystko, wszystko wiem.
No koszt inwestycji, jak Państwo wiecie, będzie około milion sto Czy tam milion sto pięćdziesiąt. No i my planując środki własne, zaplanowaliśmy trzysta tysięcy ze sprzedaży mienia.
Cicho.
No, może się okazać, że, że nie będzie tej sprzedaży mienia, dlatego musimy mieć zabezpieczenie w postaci pożyczki bądź kredytu.
Halo?
I były już rozmowy przeprowadzane z Wojewódzkim Funduszem Ochrony Środowiska.
Za godzinę zaproszę.
Będziemy się starali o pożyczkę do kwoty chyba dziewięćdziesięciu pięciu procent kosztów kwalifikowalnych. To będzie w granicach powiedzmy do pięciuset tysięcy. I taką pożyczkę będziemy planowali na, na korzystnych warunkach uzyskać z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i z tym związana jest kolejna uchwała.
A jeszcze mam tylko trzy pytania. Mogę?
Proszę bardzo.
W tym dziale siedemset gospodarka mieszkaniowa, działalność, zakup usług pozostałych osiem tysięcy. Co to w tej kwocie będzie?
To są, nie, to są nieczystości płynne, które wywozimy z tych naszych mieszkań socjalnych, no bo wiadomo, że tam co tydzień praktycznie, no to jest ta, to jest ta kwota.
To już wszystko wiem, skąd to jest, na co pójdzie. Administracja publiczna, urzędy gmin, zakup usług remontowych. To remont naszej gminy w tej chwili już teraz, czy?
To znaczy, to jest wymiana tej instalacji elektrycznej, która no niestety no nie jest w najlepszym stanie i tak jak tak, chodzi, chodzi, chodzi o urząd, jest robione, jest to w trakcie, tak więc no nie da się wszystkiego zrobić naraz, a instalacja, no jak Państwo wiecie, w, w podatkach, no cała jest, nie nadaje się do użytkowania, tak więc musimy to wymienić i idąc po kolei dokonujemy.
Znaczy to chodzi o urząd, to co było robione. Jest robione. A jeszcze jest robione. I jeszcze raz jest tam dział siedemset pięćdziesiąt, administracja publiczna, rozdział tam Urząd Gminy i też wydatki inwestycyjne jednostek budżetowych osiemnaście tysięcy.
To jest wymiana komputerów, ponieważ część naszych komputerów jest już y, wyeksploatowana i niestety
Aha.
Zdeholowane.
blokują się, nie wszystkie programy mogą być już otwierane i tu zaplanowaliśmy właśnie wydatki inwestycyjne.
W staroci.
Tak, po prostu już są stare i
A gdzie kupione? Ile ma kupione?
już są kupione, zostały wysłane zapytania o cenę i to wszystko pan Krzysztof już przeprowadził.
Dziękuję, więcej pytań nie mam.
Dziękuję. Czy ktoś... Pan radny Szafran, proszę.
A pani skarbnik, my tutaj dokonujemy przesunięć w budżecie, żeby zapłacić tą imprezę Świętego Floriana, tak?
Tak.
Czyli czterdzieści sześć tysięcy, rozumiem, zwiększyć dochody w paragrafie czwartym czterdzieści tysięcy, czterdzieści sześć sześćset to jest ta płatność, tak?
czterdzieści sześć i osiem tysięcy, około pięćdziesięciu czterech tysięcy.
Dofinansowanie.
Taką mamy podpisaną umowę z Interregu na trzynaście, trzynaście tysięcy zero czterdzieści cztery euro. I to tak mniej więcej w przeliczeniu sumuje się.
A z budżetu to jest na następnej stronie, ile dajemy, tak?
To znaczy się zwiększamy dochody o około pięćdziesiąt sześć tysięcy i o taką samą kwotę zwiększamy wydatki, ale te pieniądze my otrzymamy, bo jest, jest projekt realizowany z in...
No dobra, ale to sto procent to jest finansowane z projektu?
Nie, osiemdziesiąt pięć procent jest finansowane z piętnaście procent.
No to właśnie, czterdzieści sześć tysięcy jest Przepraszam, czterdzieści sześć tysięcy jest z Unii, natomiast na drugiej stronie tu widzę w dziale siedemset pięćdziesiąt cztery Ochotnicze Straże Pożarne, składki albo współfinansowanie programów i projektów realizowanych, to chyba to jest to, tak?
Osiem. Tak, tak. Razem niweczy
Czyli czterdzieści sześć tysięcy, a jakieś tam trzynaście, cztery...
osiem tysięcy z groszem jest y, środków z budżetu.
Wkład gminy.
Z naszych, nie trzynaście.
Tak, to znaczy się nie do, nie, nie trzy, no bo czterdzieści sześć tysięcy to są unijne, które dostaniemy i różnica między czterdzieści sześć a pięćdziesiąt cztery wychodzi osiem tysięcy z gro, osiem tysięcy dwieście trzydzieści pięć.
Z budżetu później.
Ma pan zwiększenie dochodów w paragrafie czwartym, w, pierwszy, w pierwszym dziale siedemset pięćdziesiąt cztery, dwa, dwieście siedem z siódemką na końcu to są środki unijne. To jest na stronie drugiej, zaraz na samej górze.
Daleko.
I na taką samą kwotę, jaką dostaniemy dochody, taką samą kwotę będziemy mieli wydatki. Czyli czterdzieści sześć tysięcy sześćset sześćdziesiąt cztery są to środki unijne, a osiem tysięcy dwieście trzydzieści pięć są to środki budżetu państwa i budżetu gminy, ponieważ my jeszcze z tych środków dziesięć procent możemy uzyskać, czyli wkład gminy byłby de facto pięcioprocentowy.
Dziękuję. Czy ktoś z Państwa radnych chciałby jeszcze zabrać głos w tej sprawie? Nie widzę. Poproszę Komisję Rozwoju Gospodarczego o zaopiniowanie przedłożonego projektu uchwały. Kto z Państwa radnych jest za pozytywną opinią w sprawie projektu uchwały Rady Miejskiej dotyczącej zmian budżetu i zmian w budżecie na dwa tysiące czternasty rok? Proszę o podniesienie ręki w górę. Dziękuję. Kto jest przeciw? Jedna osoba. Kto się wstrzymał? Nie widzę. Na podstawie głosowania stwierdzam, że Komisja Rozwoju Gospodarczego pozytywnie zaopiniowała projekt przedłożonej uchwały.
Nie patrz tam, mój głos przeciwny i tak nic nie daje. No, patrzyłeś. Nie widzę kątem oka.
Przechodzimy do podpunktu E. Zaopiniowanie projektu Rady Miejskiej w Ińsku w sprawie zaciągnięcia pożyczki.
Grochówka zjedzona już jest za późno, nie martw się.
Proszę bardzo.
Już pani skarbnik już tutaj wspomniała o tym, doty, pożyczka dotyczy przebudowy
Powiedz, później przeprowadzić imprezę na
Żebyś, żebyś mi na fejsie tam nie pisał, że byłem przeciw.
komunikacji drogi Szaleńską i jako
Ale byłeś?
No, pamiętaj.
pożyczka jest niezbędna do uzupełnienia środków unijnych sześciu tysięcy, które,
Po fakcie już impreza była, to już nie.
Siedzi na Facebooku i mi wypisuje bzdury, wiesz?
które otrzymaliśmy, żeby po prostu zapłacić, rozliczyć się później jesienią za
To nie ja. To nie ty?
Żona na pewno.
zrealizowane przedsięwzięcie.
Nie,
Oczywiście z bieżących wpływów my takimi środkami nie dysponujemy, natomiast no, ze środków unijnych korzystać musimy jak wszyscy, ponieważ no, takie są i oczekiwania i państwa, i, i mieszkańców, a szczególnie tutaj radni bardzo często właśnie nas rozliczają, dlaczego nie korzystają ze środków unijnych.
Mamy takiego maila, który najpierw powie, że przeciwieństwa, żeby...
Zawsze o tym mówiłem, że korzystanie ze środków unijnych to nie jest, to nie polega na tym, że to leżą tam pieniądze, a my po prostu nie chcemy brać, bo można wziąć ile się chce, tylko, tylko wymaga to niestety udziału własnego, bardzo często w wysokości do połowy tej inwestycji.
I niestety bieżące dochody nie, nie pozwalają na realizację inwestycji bez posługiwania
Czy coś jeszcze?
Co?
Czy coś jeszcze?
się kredytem. Niestety sprzedaż mienia nie idzie
Tak.
Dobrze.
w dalszym ciągu, trudno jest cokolwiek sprzedać, a, a oczekiwania państwa są, że jednak
Nie idzie. Nic nie idzie nam. Wszystko pod górkę.
Czemu? Ja sprzedałem ostatnio trzy hektary.
będziemy w gminę inwestować w infrastrukturę. Jeżeli turystyka ma się rozwijać, musimy inwestorów zachęcić, a, a jedynie tego można zachęcić poprzez właśnie budowę dróg, poprzez budowę infrastruktury, która, która będzie, będzie pozytywnie jak gdyby przekonywać potencjalnych
Czemu? No sprzedałem ją, trzy hektary. Gdzie? A tam dalej. W Ińsku nie ma. W Ińsku nie ma, w Siemianie. Nie masz miejsca sobie
No.
inwestorów do tego, żeby w naszej, w naszej gminie inwestować.
A gdzie chcesz?
W związku z tym no,
A tyle wiem. Kupiłbym.
Już tam nigdzie ma.
musimy, musimy te inwestycje prowadzić, posługując się między innymi kredytami.
Kupiłbym jednego w Ińsku.
Zawsze zresztą tak było, że do każdej inwestycji, czy, czy
To Krzysiek chciał sprzedać na Krzysiek.
Jaki?
którą my realizujemy, czy wcześniej
Krzysiek
Który?
były realizowane za innych burmistrzów.
No tam koło Grąbka, nie, nie. Właśnie.
Do inwestycji pomoc zawsze
On tam zaraz fabrykę otworzy. Widziałeś ten plac?
Nie, zrobię.
uciekaliśmy się do pomocy w postaci
Super.
Dzisiaj Odjadę tym Xboxem?
pozyskiwania środków w banku, następnie systematycznie są one spłacane.
No, ja tam swoim dojeżdżam na chwilę.
Nie wiem, może pani skarbnik coś jeszcze ewentualnie uzupełni.
No.
Ja mam może takie malutkie pytanie.
Boisko piłkarskie zaraz tego koło.
Bank, przepraszam, z Banku Gospodarstwa Krajowego, nie, nie z Banku Gospodarstwa Krajowego, tylko z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska, z Gospodarki Wodnej i, i oczywiście to kredyt będzie preferencyjny na, na infrastrukturę.
Ja do niego muszę pompę od niego wziąć.
Pani skarbnik wspominała, że mam takie małe pytanie techniczne.
Tak.
Tutaj uchwała w pierwszym zdaniu mówi w sprawie zaciągnięcia pożyczki do wysokości pięciuset tysięcy. Czyli to może być, że może to być mniejsza kwota.
Może być trzysta, może być czterysta, tak,
Aha.
Tak, w zależności.
w zależności od...
Czyli, czyli yy, graniczna kwota jest pięćset
A już ten cena się ruszyły?
Tak.
tysięcy.
No z trzy czy tak?
Nieprzekraczalna.
Na promenadę?
Jeżeli uda nam się czy ze sprzedaży mienia będą jakieś wpływy i nie będzie
No. Już robią.
To
potrzeba zaciągać, to nie będziemy
I wiadomo, o ile dali niżej niż ten? Niż cena była
rozumiem.
zaciągać, ale musimy mieć zabezpieczoną
wyjściowa?
Jeszcze niżej.
płatność.
Ja słyszałem, że podnieśli o
Ale o sprzedaż mienia mniej
O to,
czterdzieści chyba.
idzie na razie, to są w dalszym ciągu mniej.
o to chciałem się zapytać.
A ile była cena katalogowa?
Dziękuję. Czy ktoś z Państwa radnych chciałby jeszcze zabrać głos? Proszę bardzo.
Wy, Panie Przewodniczący, Niżej.
Panie Przewodniczący, ja muszę wyraźnie powiedzieć, że mi się ta uchwała nie podoba i to bardzo.
O.
A dlaczego? Ponieważ burmistrz stawia radnych